Dlaczego tak szybko rezygnujemy z postanowień noworocznych? Naszym najczęstszym błędem jest zakładanie, że wszystko, co sobie postanowimy na nowy rok, uda nam się osiągnąć bardzo szybko. Jednak w przypadku większości naszych planów tak to nie wygląda, czego idealnym przykładem jest nasze zdrowie. Dbanie o zdrowie i dążenie do stanu, w którym nic nam nie będzie dolegać, będziemy się cieszyć doskonałą sprawnością fizyczną, to nie jest proces, który trwa przez jakiś czas i z którego po osiągnięciu celu można zrezygnować. Nasze zdrowie czy kondycja wymagają od nas stałej uwagi, co dla wielu z nas staje się zniechęcające, gdy tylko przekonamy się o tym na własnej skórze. Żeby być zdrowym i wydolnym, trzeba zdrowo i aktywnie żyć i sięgać po takie rzeczy, które to zdrowie pozwolą nam zachować. Kolejnym błędem, który przybliża nas do rezygnacji z naszych celów, na przykładzie zdrowia, jest rzucanie się na rygorystyczne diety i wykańczające zestawy ćwiczeń, których po prostu nie wytrzymujemy. Kluczem do sukcesu są małe kroki, stopniowe zbaczanie z wcześniejszej naszej ścieżki i, i powoli wkraczanie na nową drogę. Musimy zacząć się oswajać ze zmianami, w tym przypadku z nowym jedzeniem i aktywnością fizyczną. Całkowite rezygnowanie z noworocznych postanowień wynika w największym stopniu z tego, że sami narzucamy sobie ogromny wysiłek i wierzymy, że da on nam efekty w ciągu kilku tygodni.